Witajcie, kochani. Po przerwie związanej z nadmiarem ilości zadań, ale już się stęskniłam za tymi naszymi prayer walkingami, ale też za tym, żeby odpocząć w obecności Bożej. A dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o trzech kluczach do bliskości z Bogiem. Trzech kluczach, które powodują, że to jest łatwiejsze, że to jest łatwe, że to jest takie osiągalne. Bo to jest coś, co robimy na Immanuelu. Zresztą Immanuel to możemy też zrobić dla Was, jak będziecie kiedyś chcieli przyjechać i zrobić całe szkolenie. Zobaczycie, jakie to proste. Ale w każdym razie, jakie są te klucze? To są takie rzeczy tak proste, tak oczywiste, że aż się zdziwicie i pomyślicie, wow, wiem, mówi to samo. A może się później zachwycicie, że to znaczy, że to jest tak osiągalne. I słuchajcie, pierwszym takim kluczem jest ja pamiętam. I teraz, jeżeli zobaczycie na historię Izraela, to możecie zobaczyć, że oni śpiewając różne pieśni, tak, czy mówiąc różne rzeczy, oni mieli taki zwyczaj, żeby rozpatrywać dzieła Pana. I tego mamy pełno w Starym Testamencie. Cały czas mamy tego Boga, który był obecny. I teraz, kiedy Gedeon pracuje na polu, to zobaczcie, jak on rozpoznaje to, że Boga nie ma. On mówi, że gdyby Bóg tu był, to by takie złe rzeczy się u nas nie działy. I nie mówię tego, żeby potępić swoje życie, bo być może dzisiaj nie widzisz Boga w swoim życiu, a to jest bez sensu, żeby się potępiać, żeby się łoić, żeby robić to, co diabeł chciałby, żebyś zrobił. Ale mówię o tym, że Izrael miał w zwyczaju to, żeby pamiętać, co Bóg mówi. I przekazywali to z pokolenia na pokolenie. I zobaczcie, kiedy Izrael w różnych momentach, to sobie możecie przeczytać w Starym Testamencie, w Mojżeszowej, tak? Kiedy Izrael odstępował od Boga i ktoś się zjawiał w nowym pokoleniu, kto posłuchał słów proroka o napomnieniu, to zaczynał szukać starych pism. I w tych starych pismach, kiedy zobaczył, jak ludzie przebywali w Bożej obecności, co Bóg dla nich czynił, to to powodowało jego nawrócenie. I widzisz, taką najgorszą rzeczą w naszym życiu, która się może zadziać, to taka, że my nie pamiętamy dobrych rzeczy, które uczynił nam Bóg. Ale pamiętamy w różnych momentach, w których coś się nie wydarzyło w naszym życiu, o co bardzo prosiliśmy. I zobaczcie, że o wiele łatwiej nam jest takie złe rzeczy przechowywać w swoim życiu, zamiast tych dobrych, które uczynił nam Bóg. I widzisz, problem polega z tymi rzeczami, których Bóg nie uczynił dla nas, albo które były jakimś atakiem diabła dla nas, a o tym też wam kiedyś powiem, jeżeli będziecie chcieli. To polega na tym, że one są takie jak taki cień w naszym ciele. Bóg mi nie pomógł, coś musiałem zrobić źle, albo Bóg jest zły, albo nie zrobiłem jakichś tam 4 obrotów, 6 przysiadów, 36 podskoków i dlatego to się nie stało. Zobaczcie, co my robimy.
My nie rozumiemy, dlaczego pewne rzeczy w naszym życiu się nie stały, te dobre, których się spodziewaliśmy. I zamiast rozpamiętywać Bożą miłość, to my rozpamiętujemy miejsce porażki. I kiedy my rozpamiętujemy miejsce porażki, to nieprzyjaciel naprawdę może w naszym życiu działać. Czasami jest tak, że to jest jak taki właśnie trigger, że spotykamy się z kimś i ktoś mówi, no ty jesteś taki fajny, ale ja pamiętam. I nagle u nas się budzi cała fala, taka jakby ktoś naprawdę szambo otworzył. Więc widzicie, my potrzebujemy rozpatrywać dobre Boże rzeczy, które się przydarzyły w naszym życiu. My potrzebujemy mieć taką spolegliwość a propos rzeczy, które chcieliśmy, które były ważne, które wydawało nam się, że są dobre i one się nie stały. Czyli nie szukać takiego wyjaśnienia na siłę, dlaczego to się stało. Bo jak na siłę coś próbujemy znaleźć, to nieprzyjaciel zawsze nam podstawi coś, co naprawdę jest nieważne, coś, na czym się koncentrujemy. Mamy całe takie pokłady wytłumaczeń, tak? Że tu zgrzeszyliśmy, tu się nie modliliśmy. Wiecie, Bóg nie działa przez nasze modlitwy, to nie jest przycisk. Modlitwa nie jest przyciskiem realizacji Bożej obietnicy w naszym <laughs> życiu. Modlitwa jest spotkaniem, modlitwa jest proszeniem w zaufaniu, modlitwa jest wołaniem, modlitwa jest uwielbieniem, tak? Więc my potrzebujemy rozpatrywać, czyli mieć jakby na ustach te Boże obietnice, które się w naszym życiu wydarzyły. Panie, dziękuję Ci za to, że nie miałam dzieci, ale Ty mi dałeś dwójkę maluszków i to takich maluszków, maluszków. Dziękuję Ci za to, że połączyłeś nas takim patchworkiem. Dziękuję Ci, Panie, że dałeś mi takiego męża, który służy Tobie i kocha Ciebie i kocha mnie. Jest taki śmieszny jak Marek Cieśluka, bo to mały Marek Cieśluka. Panie Boże, dziękuję Tobie, że przy pomocy cudów, znaków i kogoś, kto miał serce, mogę teraz mieszkać w domu i wychowywać te moje patchworkowe dzieci w domu. Panie, dziękuję Ci za to, że dwa razy uratowałeś nasze życie, która chociaż wszystkie wskazówki mówiły, że to będzie zagłada. Panie Boże, ja dziękuję Ci za to, że otaczasz mnie cudnymi ludźmi. Panie Boże, ja dziękuję Ci za to, że jesteś tak dobry w każdym momencie mojego życia, że otwierasz drzwi, które chcesz, żebym ja weszła. Zobaczcie, jak to brzmi. To jest przyciąganie zapachu Boga do życia. To jest przyciąganie dobrych rzeczy do Boga, Bożych do naszego życia. To jest przyciąganie aniołów do naszego życia zainteresowanych. Wow, to jest człowiek, który zachwyca się Bogiem. To jest dziecko Boże, które mówi o swoim tacie. I drugi klucz, równie istotny, to jest dziękczynienie, czyli podziękowanie Bogu, właśnie tak jak ja już to zrobiłam teraz, za to, co Bóg uczynił w moim życiu. Czyli ja pamiętam i ja Ci dziękuję za wszystko, co czynisz w moim życiu. Ale tu się posuwam dalej. Nie tylko dziękuję Ci za to, co Ty zrobiłeś w moim życiu, ale dziękuję Tobie, że jesteś taki bez granic, że jesteś taki osiągalny, taki, który potrafi zrobić wszystko i nic go nie zatrzyma, że nie jesteś Bogiem, którego może powstrzymać ktokolwiek, nawet Putin. Dziękuję Tobie, że to Twoje plany się realizują. Czyli ja wychodzę z tego dziękczynienia dla mnie, do dziękczynienia za moją rodzinę, do dziękczynienia za to, jaki Ty jesteś dla ludzi, jak Ty nas kochasz, do dziękczynienia za to, co dla nas zrobiłeś, za zbawienie, za uratowanie, za odkupienie, za uzdrowienia, które czynisz swoją mocą. Ja Ci dziękuję, że Twój duch działa wśród ludzi, nawet jak ja tego nie widzę. Choć czasem nie widzę, Ty działasz, choć czasem nie słyszę, Ty działasz. Moja ulubiona piosenka. I wiesz, i kiedy ja się nad tym zastanawiam, nie wiem, czy mnie teraz słyszycie, bo pociąg mnie zagłusza. Zawsze pociąg zagłusza dziękczynienie. To słuchajcie, kiedy ja mam te dwa klucze, to moje serce robi się miękkie. Jest w końcu trzeci, najważniejszy klucz. Teraz przeprowadzamy się do nowego ośrodka, który będzie przy jakiejś parafii w centrum i w pewnym momencie zobaczyłam, jaki pęk kluczy dostałam i byłam przerażona. Okazało się, że tam jest chyba z 8 kluczy, ale jest jeden, który jest największy i ten jeden prowadzi do tej największej, do tych właściwych drzwi. I słuchajcie, kluczem do intymności z Bogiem jest relacja, czyli jest przebywanie z Nim. Czyli kiedy ja pamiętam o tych wszystkich rzeczach, kiedy ja dziękuję Mu za te wszystkie rzeczy, które On zrobił w moim życiu, a nie rozpatruję te, których nie zrobił, te, które są smutne, te zostawiam i mówię, że kiedyś mi wyjaśnisz, to wtedy sięgam po ten klucz największy, ten klucz sięgający do sali tronowej, do spotkania z Nim i mówię, ja wiem, że przez moc Jezusa Chrystusa ja mogę się z Tobą spotkać. Ja mogę usiąść na Twoich kolanach, ja mogę sobie z Tobą, Panie Jezu, porozmawiać. Ja mogę poczuć, że jesteś blisko, że jesteś mną zainteresowany, że chcesz się ze mną spotykać, że chcesz ze mną być. I słuchajcie, jeżeli ja w ten sposób prowadzę swoje życie, to ja naprawdę uczę się bliskości Boga. Ja naprawdę wiem, że On jest. I słuchajcie, ja nie mam problemu z niektórymi grzechami, bo ja wiem, że Bóg jest zaraz obok mnie. Tak? Więc ja nie zrobię pewnych rzeczy, bo wiem, że On jest. Bo wiem, że jest blisko. Więc widzicie, to wszystko jest przez łaskę i przez wiarę. Przez łaskę i przez wiarę, tak? Wiarę w to, że rzeczy niemożliwe dla Niego są możliwe. Wiarę w to, że nas nie porzucił i nie opuścił, nie zostawił nas sierotami, ale że chce z nami tu i teraz być, przebywać i że nie czekamy, że kiedyś nadejdzie dzień, kiedy my się z Nim spotkamy, ale już jest ten dzień, dzień spotkania, kiedy On pragnie, kiedy On pożąda, kiedy On marzy, aby się z nami spotkać. Także kochani, zastosujcie te dwa pierwsze klucze i zobaczycie, że trzeci znajdzie się po prostu w waszych rękach. Nie unikajcie spotkania z Bogiem, bo to jest centrum naszego chrześcijaństwa. Nie tysiące modlitw wstawienniczych, nie czytanie Biblii, nie chodzenie na konferencji, nie książki, ale spotkanie z Nim. Spotkanie z Nim, kiedy my osobiście doświadczamy Jego zainteresowania, Jego dobroci i On doświadcza naszej dobroci, naszego zainteresowania i tego, jak bardzo my Go pragniemy. Także oblubienico droga, kochana, wracaj. Wracaj do Niego, bo masz wszystkie klucze, aby spotkać się z Nim, aby być blisko Niego. Kochani, ściskam Was mocno. Do usłyszenia i do zobaczenia.